Postęp przyspiesza. Od ponad trzydziestu lat jesteśmy obiektem ofensywy ideologicznej, ofensywy skrajnie lewicowej. To jest jedna z odmian marksizmu, światowego socjalizmu. Eksperyment na żywym ciele polskiego narodu. Na początku lat dziewięćdziesiątych, gdy zaczęła wychodzić Gazeta Wyborcza, jeden z czołowych artykułów, jeden z czołowych jej publicystów napisał artykuł, że jego brzydzi słowo naród we wszystkich jego odmianach. Że to podkreślanie, że jest naród, to jest coś tak obrzydliwego, że on nie może tego znieść. On jest za tym, żeby tego słowa w ogóle nie używać. Mimo że jest ustawodawstwo, mamy ministerstwa, które mają w słowie naród czy coś narodowego. Mamy ustawy, to wszystko jest nieważne. Mamy przewrócić nasz świat do góry nogami. Jeden z też z publicystów Gazety Wyborczej lata temu potrafił napisać, że patriotyzm jest jak rasizm. To, że jesteśmy do czegoś przywiązani, to jest potępione, to jest bardzo złe. Mamy być odplątani od tego wszystkiego, mamy przyjąć nową ideologię. Stąd dzisiaj jest właśnie to gender, L G B T Q plus, te wszystkie jego odmiany, te różne zniekształcanie końcówek języka polskiego. To jest coś w rodzaju mody, ale moda to jest niegroźna, bo w tym roku panie noszą taki kapelusz, a w drugim roku noszą inny kapelusz. To się nic z tego złego nie stanie. A tu się staje i dzieje się cały czas. To wynaturzenie przechodzi ludzkie pojęcie aż do takiego momentu, kiedy możemy przeczytać w tejże Gazecie Wyborczej z tego roku rzecz następującą. Narodowo-etniczne słownictwo w stylu Polacy dzwonią, Polacy sobie nie życzą, Polacy są znieważani jest rodem z faszyzujących endeckich zawołań lat międzywojennych, get ławkowych i pałkarskich bojówek. Słowo Polak jest inkryminowane. Jak mamy się nazywać? Pawiany? Stado zwierząt? Lud pustynny? Wszystko jedno jak. Ale słowo polskość, już nie tylko patriotyzm, ale słowo Polska, polskość, polskie ma zostać wyrugowane. Wtedy będzie dobrze. Tylko komu i jak będzie dobrze? To jest na wielu bardzo różnych poziomach. Zostanie w końcu co? Naród wybrany? Naród przebrany? Nadnaród? Instytucje ponadmiędzynarodowe? No bo narodowe będą potępione, ale tamte mają zostać. I w ten sposób, idąc od nitki do, do kłębka, dochodzimy do Rozwikłania tej zagadki. Po co to wszystko? Stworzenie nowego człowieka, stworzenie nowego społeczeństwa. Stalinowska reguła. Człowiek nowego pokroju. To wymyślał Lenin, to wymyślał Stalin, to, to wymyśliła zbrodnicza sowiecka komuna i to wszystko do nas wróciło, tylko w cukierkowym opakowaniu Unii Europejskiej i światowego postępu. To samo, tylko na wyższym poziomie. Jeszcze gorsze, bo bardziej zakamuflowane. Tu już nie chodzi tylko o słowa. To jest gorzej, bo jeśli słowo Polak, polskie, polskość pochodzi rodem z faszystowskich bojówek, to jest dyskryminacja nas jako narodu polskiego. Naród polski jest w zaniku. Jesteśmy znikomą mniejszością, ale jeszcze jesteśmy. Jeszcze mamy jakiś system wartości. Jeszcze mamy jakąś tradycję. Jeszcze mamy bohaterów o zgrozo narodowych. Mamy narodowe nekropolie. Mamy pomniki narodowe, upamiętniające pewne wydarzenia z naszej historii. Tego ma nie być. Co w to miejsce w takim razie ma być? Przypominam tu słowa wybitnego polskiego myśliciela, nie tylko poety, ale myśliciela, człowieka wielkiego formatu, jednego z największych dziewiętnastowiecznych Polaków. Znowu słowo Polak tu nie powinno pasować, ale ja się nim będę posługiwał. Cypriana Kamila Norwida. Każdego, kto zatraca pamięć mordowanych, powinno się wymazać z imienia narodu na zawsze. Każdemu, kto nikczemnie milczy wobec prawdy, winno się zamknąć usta, aby więcej za naród nie mógł mówić. To jest nasza postawa. To my tak powinniśmy mówić. Jeśli Gazeta Wyborcza chce nam zakazać używania pojęcia Polak, to posługując się tym, co napisał Norwid, że ci, którzy nas mordowali, powinni być wymazani z naszej przeszłości na zawsze. Ale nie wymazani tak, żeby zniknęli. Na przykład kapitan Stefan Michnik, morderca sądowy, Helena Wolińska, prokurator, morderca sądowy i bardzo wiele innych osób powinny być pokazywane, ale bez tego kontekstu naród polski, bo tak są przedstawiani. Jeśli już, to naród właściwy, z którego się wywodzili, dla którego pracowali i który ich w tej chwili całkowicie z tego wszystkiego chce wybronić. Naszą powinnością jest nie dać się, po prostu pozostać sobą. Ale jak? Bez samoorganizacji, bez przywódców ideowych, bez lokalnych i centralnych liderów, to się oczywiście nie odbędzie. Przez to, co się stało z Polską po tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, gdy nastąpiło tak zwane obezhołowienie, czyli oderwanie polskiemu społeczeństwu głowy, przestawaliśmy być bardzo szybko narodem. Przyszli wydwiżeńcy, przyszły pokolenia ludzi przywiezionych ze wschodu lub wyciągniętych znikąd, z niebytu, którzy dostali na własność Polskę Ludową. Stąd powstało to pojęcie właściciele Polski Ludowej. I jeśli ma nie być polskiego narodu, a zostanie naród wybrany, to w takim razie przypomnijmy słowa jednego z jego przedstawicieli. Ubek.
Człowiek po kilku klasach szkoły podstawowej, przyuczony do krawiectwa, oficer śledczy, morderca czy współmorderca Żydów w getcie białostockim, Boris Szacman, w sześćdziesiątym ósmym roku, przed wyjazdem z Polski Ludowej na Zachód, gdzie trafiali w nim bohaterów, tych, którzy walczyli z komuną, on wypowiada się do jednego z funkcjonariuszy Żydowskiego Instytutu Historycznego. A co on tam robi? Po wydaraniu z U B został skazany na karę więzienia. To jest bardzo rzadki przypadek. Nie za to, co robił Polakom, za to, co robił innym Żydom. Ale bardzo szybko został zwolniony. Na polecenie, na rozkaz towarzyszy moskiewskich ze Związku Sowieckiego został wypuszczony z więzienia. Sprawa została tak jakby anulowana. Do U B wrócić nie mógł z taką przeszłością, ale dano go na bardzo odpowiedzialne stanowisko pracownika naukowego Żydowskiego Instytutu Historycznego. I to wiemy właśnie stamtąd. W rozmowie z jednym z prominentów tego instytutu w sześćdziesiątym ósmym roku, rozżalony, że będzie musiał wyjechać i jego pozycja społeczna nie będzie już taka jak w Polsce Ludowej, tylko tam będzie jednak musiał coś robić, on się żali. Żydzi są dzisiaj napadani za tę wielką robotę, którą własnymi rękoma wykonywali, oczyszczając w pierwszych latach po wojnie Polskę ze śmieci i gnoju. Ta praca jest kontynuowana. Jesteśmy oczyszczani ze śmieci i z gnoju, czyli z pojęcia naród, z pojęcia Polak, z poczucia wartości, z poczucia przynależności. Mamy być niekształtną masą rewolucyjną, podatną na wszystko. Każą niszczyć pomniki? Będziemy niszczyć. Każą niszczyć zabytki? Będziemy niszczyć. Każą niszczyć przeciwników, wrogów ludu? Będziemy niszczyć. Do takiego stanu chcą nas doprowadzić. Damy się?